Witam serdecznie wszystkich ze Słonecznego Żywca. Dzisiaj taki krótki filmik, zaprawka lakiernicza. Zobaczcie tutaj uszkodzone część błotnika tylnego. Tutaj zawsze są te ocierki na tym rancie. Ocierka taka, że wymagała troszeczkę podprostowania, poszpachlowania. I teraz robimy zaprawkę lakierniczą, żeby zmieścić się jak naj, na jak mniejszej powierzchni. E, e, powiedzmy, element był tak w tych granicach wypodkładowany. E, wiadomo, kit, potem, żeby powstrzymać korozję, bo tutaj ten rant od koła był mocno zardzewiały, podkład wytrawiający. Tutaj użyłem Fixodura i na to Green Tea jasny, obszlifowane, obklejone, gąbeczka w szczelinę. I przechodzimy do lakierowania, żeby ta zaprawka wyszła tak na miękko, nie było problemów z tym, że ze srebrnej bazy zrobi się plama. Zrobione jest powiedzmy tłem, możemy tu użyć dwanaście zero zero z Max Mayera albo zero osiemdziesiąt dwa z Lechlera, tym bezbarwnym. I powiedzmy, jak widzicie, że powiedzmy bazą jest wyjechane dotąd i powiedzmy bazą jest gdzieś wyjechane dotąd, to tłem się jakby musimy wysunąć powiedzmy po dwa centymetry troszeczkę dalej, żeby ta baza zakończyła się nam na tle. O to chodzi, żeby ta baza nie wywracała się na kończeniach, żeby tą bazę rozcieniować i zmieścić na tle. Natomiast następną ważną rzeczą jest, że z lakierem bezbarwnym musimy wyjść i przykryć to tło, bo lakier bezbarwny musi nam to wszystko zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi. Zobaczcie. Tu jest zaprawka, było kończone gdzieś na tej wysokości. Nie wiem, czy telefon to pokaże, czy nie pokaże, ale nie wymaga to nawet żadnego polerowania, nie ma tu, ża- nie ma tu żadnego odkurzu. Na błotniku już wyżej wiadomo są jakieś powiedzmy defekty typu rysy, typu odbicia. To zostanie w stanie nienaruszonym, jakie było, takie, takie klient to będzie miał. Zaprawkę się udało zrobić tak, że praktycznie samochód po rozklejeniu będzie gotowy. Tu jeszcze Wam chciałem pokazać, bo zawsze o tym mówię, a nie zawsze to jest okazja wytłumaczyć. Jeżeli robicie tą zaprawkę lakierniczą, to ważną rzeczą jest taka geometria prowadzenia pistoletu, czyli jeżeli to lakierujemy, to żeby nam nie powstał zapruch tam i żeby to się ładnie potem skończyło, to pistoletem lakierujemy w ten sposób, że ta dysza jest e, e, skierowana do środka zaprawki i posuwamy się w tamtą stronę, w środka zaprawki. Nie robimy czegoś takiego jak bazą, bo bazą musimy w ten sposób, żeby ładnie wycieniować.
Więc musimy to ziarno rozrzucić, chociaż przy zaprawkach, kiedy to trzeba zmieścić, yy, zmieścić, robimy ruch w drugą stronę, czyli zakładamy sobie jakiś ruch, yy, gdzie ta baza musi nam się wygubić i robimy ten ruch do środka, nie taki ruch jak przy zwykłym cieniowaniu od środka na zewnątrz, tylko jeżeli nas miejsce, miejsce ogranicza, robimy od zewnątrz do środka, robimy jakby cieniowanie w drugą stronę. To taka informacja. A tutaj przy tym bezbarwnym ten pistolet układamy tak, żeby ten odkurz lakierniczy został przepychany do środka zaprawki, żeby się nie, nie gromadził na końcach tej zaprawki. Lakierujemy w ten sposób. Dochodzimy powiedzmy do tutaj do, do tego końca. Robimy sobie tą granicę lakieru bezbarwnego i znowu tutaj poruszamy się tym pistoletem skierowaną dyszą do środka zaprawki, żeby ten cały dym, który powstaje przy lakierowaniu, schodził nam do środka zaprawki, żeby te końce pozostawały czyste. Jeżeli pracujecie na A L trzysta dwa, to jest fajna sprawa, bo to jest lakier idealny do zaprawek. Możecie w międzyczasie te strefy, na których będziemy kończyć, przetrzeć z pyłochłonu, bo ten lakier jak tworzy zapruch, to ten zapruch się normalnie ściąga, bo on jest na tyle suchy, że możemy go zdjąć pyłochłonem. I po, po nałożeniu powiedzmy tych dwóch warstw lakieru bezbarwnego robimy samo kończenie tym rozpuszczalnikiem do cieniowania z Max Mayera pięćdziesiąt cztery zero pięć. E, jeszcze taka ważna uwaga, żeby się to ładnie wtopiło, do pierwszej warstwy bezbarwnego pięć procent dodajemy tego rozpuszczalnika pięćdziesiąt cztery zero pięć, do drugiej warstwy dodajemy również pięć procent, czyli to finalne kończenie ma już w sobie dziesięć procent tego rozpuszczalnika i on powoduje to, że ten lakier jakby lepiej przyjmuje ten rozpuszczalnik, którym to gubimy i praktycznie to miejsce robi się niewidoczne. Tutaj jeszcze e, pragnę powiedzieć, że ważną rzeczą jest, żeby te końce, gdzie będzie robione to tym rozpuszczalnikiem, bardzo dobrze otłuścić, bo jeżeli ten rozpuszczalnik gdzieś poczuje trochę silikonu, tłuszczu, od razu zobaczycie, że po nałożeniu zrobi się Wam e, na nim taka jakby rybia łuska, że on nie ułoży się równo na powierzchni, tylko się skupi w takie jakby obwódki, które przypominają w kształcie e, rybią łuskę. No, myślę, że coś Wam tam na ten temat wyjaśniłem. Jest już dzisiaj przed siódmą. Ja pracuję od godziny szóstej rano, a więc trochę tego zrobiłem. Niesamowity bieg, wszystko jakby zwariowało przez tę epidemię tego koronawirusa. Mówiąc przy okazji, uważajcie na siebie, to naprawdę nie są żarty, myjcie ręce, starajcie się jakoś izolować w miarę możliwości od osób, które tam powiedzmy mają jakieś problemy z kichaniem. Przenosi się to drogą kropelkową. I co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że tak jak mi powiedziała taka znajoma pani, która tam jest powiedzmy lekarką z, z okolic Warszawy. Jedyną taką bronią, którą możemy z tym walczyć, jest odporność. Tutaj najlepszy jest alkohol, taki, którego procentowa zawartość jest siedemdziesiąt procent, bo jak to ona powiedziała, on już zabija koronawirusa, natomiast nie ścina białka. Wszystko, co jest mniej, średnio sobie radzi z tym koronawirusem. Natomiast co jest więcej, no to organizm nasz sobie średnio z tym radzi, bo to ścina białko. Także życzę Wam wszystkim zdrowia, nie dajmy się zwariować, przejdźmy jakoś z podniesionym czołem e, przez to wszystko, bo myślę, nie chcę być jakby złym prorokiem, ale wesoło nie będzie, bo patrząc, co się dzieje powiedzmy we Włoszech, to tam nie jest ciekawie. E, pozdrawiam Was serdecznie ze słonecznego Żywca. Kazek Lakiernik wieczorową porą.